Politycy lewicy i obecnej koalicji rządzącej wracają z powrotem z tematem zastępczym jak bumerang, a mianowicie chodzi o tą ustawę łańcuchową. Żebyście wiedzieli, mi na sercu leży bardzo mocno dobro zwierząt, sam pochodzę z wioski, masę zwierząt wychowałem i lepiej o te zwierzęta dbałem niż o samego siebie i nikt mi nie wmówi, że na wiosce mieszkają zwyrodnialcy, osoby niekompetentne, którzy znęcają się i wykorzystują zwierzęta. Więc tutaj bardzo ważna uwaga, najpierw zapoznajcie się z tym gniotem legislacyjnym, którą chciał przepchnąć Donald Tusk i jego ekipa. No przede wszystkim chorych ideologicznie ludzi, którzy nie mają pojęcia, na czym polega, można powiedzieć, opieka nad zwierzętami. Ale słuchajcie, wracam do sedna sprawy. Jak to się ma, można powiedzieć, ta sprawa, kiedy ja wiele razy sprzedawałem nieruchomość 30-metrowo, 40-metrowo, na której mieszkała rodzina 2 plus 2, 2 plus 4 nawet i te osoby nie miały zapewnionej prywatności, humanitarnych warunków, osoby dorastające, wiadomo, potrzebują tej właśnie prywatności i o tym kompletnie się nie mówi i te osoby potrzebują wsparcia, a my teraz, można powiedzieć, mamy zmieniać wszystko pod to, że ktoś sobie wymyślił, że będzie trzymał w takich warunkach psy i tak dalej. No to jeśli wprowadzamy prawo, to prawo ma być równe dla wszystkich, dla osób mieszkających w mieście, dla schronisk i tak dalej. Tak powinno to moim zdaniem wyglądać. Tylko słuchajcie, do czego to wszystko zmierza? Do tego, że po prostu ludzie się jeszcze bardziej skłócają, gra się na ich emocjach i tak naprawdę to jest tylko zasłona dymna. Nie mówi się o potężnym deficycie w Polsce, o problemie w służbie zdrowia, gdzie się chce zamykać porodówki, że kobiety rodziły na sorach. O czym my w ogóle kompletnie mówimy? Nie mówi się o niedożywionych dzieciach, o prawie 2 milionach Polaków żyjących na skraju ubóstwa. Gdzie są ci wszyscy politycy z lewicy? Nagle już ich nie ma? O tym porozmawiajmy, o tym właśnie poświęcmy ten czas, a nie puszczajmy zasłony dymne, tak jak to właśnie robi ekipa Donalda Tuska, najbardziej leniwego rządu, jakikolwiek istniał w państwie polskim. Słuchajcie, proszę włączyć myślenie, a wyłączyć telewizję.